Obrabowałem najbardziej strzeżone sejfy, statki, skarbce oraz miejsca, do których zwykły człowiek nie ma dostępu. A w dzisiejszym odcinku będę starał się ukraść ponad $1 000 000. A żeby to zrobić, napadniemy na przeróżne, tak jak teraz widzicie, napad. Więc, czy jesteś gotowy na to? Zapraszam cię do odcinka. No i witam cię, widzu, bardzo serdecznie. Ty gościu, zostaw od razu łapę w górę i suba, a ja zaczynam. Nie ma czasu do stracenia. No i widzowie, zobaczcie to, przyczepiam linę do bankomatu i zobaczycie zaraz, co się będzie działo. I widzowie, dzisiaj zaczynamy od tego zwykłego bankomaciku, a skończymy na takich napadach, więc oglądaj do końca. I próbujemy teraz wyrwać ten bankomat. Musimy być naprawdę szybcy, bo jak wyrwiemy go, baba biegnie, chyba zawoła policję. No wyrwij się, bankomacie! Widzowie, wyrwałem bankomat! O cholera, tam policja stoi. Ja pierdzielę, ej, zdupcam z bankomatem przez całe miasto! Patrzcie, jadą za mną policjanty. Muszę im jakoś uciec. A ja zadupiam z tym bankomatem! Widzowie, ja nie mogę szybciej jechać! Patrzcie, to spróbuję, może ich jakoś... Nie, no nie da rady.
Zatrzymaj się!
Patrzcie, ej, jadę tutaj. Tutaj jakieś skoki może z tym bankomatem robię. Patrzcie, co się w ogóle dzieje, on całe lata. I widzowie, tutaj zaraz porobimy. Zobaczcie to. Hop, tą mańkę, teraz w tą mańkę. Hop, patrzcie to. Myjemy furę, myjemy furę. Gdyby nigdy nic. Patrzcie, ej, nie wiem, czy mnie zauważy. Myślicie? <laughs> Co jest, widzowie, grane w ogóle? Pojechali sobie, gdyby nigdy nic. Jadą. Dobra, to my musimy dokończyć napad. Patrzcie to. Patrzcie, co teraz robimy. Dobra, widzowie, przesunąłem trochę bankomat i zobaczcie. Dobra, widzowie, zabrałem kasę z bankomatu i oficjalnie pierwszy nasz super napad nowoczesny, bo dzisiaj będziemy testować też zarąbiste skrypty w GTA 5, które znaleźliśmy. No i widzowie, ja normalnie na przypale jadę. Cały czas z nim jadę w ogóle. I widzowie, zmieniamy furę jak cień.
Halo?
Halo? Kto do mnie mówi na moim radiu?
Tam jestem.
Halo, halo, słychać mnie?
Widzowie, ej, gość mi wbił na radio. Halo, czego chcesz?
Mam dla ciebie pewne zlecenie.
Szybko nawijaj.
Jest sprawa. Musisz zebrać ekipę kowbojów i napaść na pociąg.
A co to jest, cholera? Western? Widzowie, co on sobie myśli, że ja będę tak napadał na pociąg?
Zachód.
A, dziki zachód, dobra. Gdzie mam jechać?
Okolice Sandy Shores.
Dobra, widzowie, w takim razie my już mamy tutaj pierwszy pociąg, więc załadujmy się na niego i pojedziemy sobie na szybko na gapę do Sandy Shores. Ja pierdzielę, jestem geniuszem. Po co komu komunikacja miejska? Ja mam coś takiego. A na dzisiaj też mam naprawdę pokaźny arsenał. Okej, widzowie, wybiegłem z torów w sumie, bo pociąg mnie tutaj zostawił. I nasze miejsce destynacji, to co gościu powiedział na radiu, to jest tutaj. To jest to lotnisko. O, jestem na lotnisku i co dalej?
Szukaj swoich towarzyszów w hangarze.
A, mam tu jednego, taki z mycką jest. Widzowie, to mój towarzysz?
Dokładnie on.
Tam chyba kogoś widziałem w hangarze. Patrzcie to, to są moi ludzie do napadu?
I tak dalej.
Siemano!
Ej, kim ty jesteś?
No, na akcję mieliśmy jechać, co? Ej, ej, ej!
A, dobra, dobra, bro.
Jakiś pociąg!
Jestem Joe, jestem Joe. Widzisz ten wąs, ten wąs jedną trząs.
Dobra, ale mieliśmy jechać na jakiś pociąg napaść, tak? Z wami?
Ta, ze mną, jak coś to ten jest niemową, bo mu odcięli język, bo się rozwalił na chłopaków na komendzie. Wsiadaj.
Jak mam wsiadać? Czy to jest To jest czteroosobowe auto?
No jedziemy na akcję. No ta.
A, to ziomka jeszcze musimy chyba podbić. Dobra, zaraz wracam. Widzowie, musimy odebrać skrypcior tutaj. Zobaczcie to. Musimy wyczyścić bar. Ej, dostałem od tego gościa w śmiesznej czopce info, że musimy pojechać na Jacka, wyczyścić bar.
No to jedziemy rozwalić frajerów, tej.
Ale spokojnie, na razie powiedział tylko o czyszczeniu baru. Nie rób afery.
A mój rewolwer prosi się o rozwalenie jakiejś głowy, wiesz, o co chodzi, ziomek.
Widzowie, robimy napad na pociąg jak za czasów westernu. To się nie może udać. Ci ludzie są nieodpowiedzialni.
Od razu
Ja wskoczę, szybko przemyję. Okej, widzowie, muszę wejść do baru i chyba tutaj coś poogarniać. Patrzcie to. Muszę nacisnąć E i zobaczcie. Sprzątam sobie po prostu, okej. <gasps> Jakaś cutscenka nam się odpala. Widzowie, oni chyba coś mówią tutaj. Okej, musimy pójść teraz do planning roomu. Patrzcie, mam zaznaczone. Coś podsłuchaliśmy. Moja postać to wie, widzowie.
Pora się nawalić, jak pies.
Panowie, dostałem info, tam podsłuchałem, tak jak powiedział nam nasz ziomal.
Papito.
Będą planowali jakiś transport. Musimy wrócić do centrum planowania, zaplanować ten napad.
Dobrze tutaj to ugrałeś.
A wy też, że się nie schlaliście.
No właśnie o czymś zapomniałem.
<laughs> Widzowie, dobra, idziemy zaplanować napad na największy... To będzie ten największy chyba napad. Napadamy na dwa pociągi chyba.
O.
Słuchaj stary, mam do ciebie pytanie. Na co my w sumie napadamy? Na jeden pociąg, czy weź mi to sprecyzuj. Okej, widzowie, a my wracamy do planowania.
Tam na dwa pociągi.
Napadamy na dwa pociągi, powiedział. Okej. Tak wygląda planning room. Ej stary, widzę twoją tablicę. Ty chcesz, żeby dwa pociągi w siebie wjechały?
Właśnie plan.
Dobra, no zaufajmy gościowi, że to wyjdzie. Patrzcie to. Musimy przekręcić zwrotnicę. To jest takie coś, co po prostu zmienia trajektorię jazdy i zmienia po prostu szyny, żeby one walnęły w siebie. Patrzcie to. Widzowie, robimy to pewnie. Musimy pojechać do Sandy Shores. Widzowie, zobaczcie, co napis mówi. Musimy się tam z kimś rozprawić. W takim razie, widzowie, ja biorę już od razu to ze sobą. Dobra, wsiadać obiboki, ja prowadzę.
Kumam, ale nie rozumiem trochę tych dwóch ostatnich, ale no tak to kumam, no.
Jest afera, macie sprzęt, te wasze rewolwery, te śmieszne kowbojskie.
No ja... Dobra, tylko jak coś umiesz migowe, bo tutaj z kolegą trzeba się jakoś porozumiewać, no nie?
A co, on jest głuchoniemy czy nie mówi? Mówię, że nie mówi.
No mówiłem, obcięli mu język, bo się rozwalił na chłopaków.
No to przecież nas słyszy.
No ta, ale wiesz, jak on musi chyba też jakoś przekazywać informacje.
Dobra, panowie, to jest tutaj. Uważajcie na tych strażników, okej?
Cholera, o, dobra, dobra.
Będzie trzeba ich zdjąć. O, będzie trzeba ich teraz zdjąć, panowie, jest afera!
Jazda!
Widzowie, patrzcie, jak to wygląda! Rozwalamy strażników z bomby! Ja pierdzielę! Ładujcie do nich, chłopaki!
O Jezu!
Okej, tam jest jeszcze jeden, on go zestrzelił? Musimy odpalić teraz, widzowie, pociąg jakoś.
Ej, jeszcze jeden, jeszcze jeden!
Chłopaki! Musimy odpalić pociąg jakoś!
Tylko jak, tylko jak?
Ja pierdzielę, chyba tutaj gdzieś się idzie, widzowie. Patrzcie, jest na górze. Mam go! Odpalamy, widzowie, odpalamy pociąg. Ja pierdzielę! Jeden zostanie puszczony, to teraz drugi będzie musiał być. Dobra, widzowie, muszę pójść do zwrotnicy. Ej, szukajcie dźwigni, szukajcie zwrotnicy!
Dźwignij, dźwignij, no.
Okej, widzowie, nie wiem, gdzie to jest, cholera, nie znam się totalnie na tym. To jest chyba ta dźwignia, cholera wie!
No nie wiem, spróbuj.
Dobra, widzowie, jest zwrotnica, naciskam ją. Widzowie, pociąg powinien wystartować. Make your way to the El Rancho Boulevard Railway Station.
Widzowie, ten pociąg chyba nie chce wystartować. Boję się trochę, ale dobra, bierzemy chłopaków i jedziemy w tamtą stronę. Patrzcie, zamknęły się rogatki, to znaczy, że on zaraz wystartuje.
Ładować się, ładować. No, pod dziki zachód jedziemy podbić.
Dobra, jedź, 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 szybko. I on wystartuje. Okej, widzowie, dobra, jedziemy w tej chwili na drugą i zobaczymy, co to będzie, co to będzie. Widzowie, jak możecie zauważyć, tutaj jest już druga stacja i też jest ona chroniona. Wystaw mnie trochę dalej. Kurwa!
Ochroniarze!
Wystaw mnie trochę dalej! Czego ty nie rozumiesz?
Powalamy!
Ja pierdzielę, widzowie, ci kowboje to są takie idioty. Biorę MK i rozprawię się z nimi jakoś tutaj. Ale przejmujemy tą stację na spokojnie. Było tylko kilku?
Te wieśniak, pamiętaj, żeby nie zabijać tego na górze.
Okej, zajmę się. Ktoś jest na górze?
Tylko nie zabijaj go za żadną cholerę!
Dobra, przyjąłem. Widzowie, jest ktoś na górze rzekomo. Mam go nie zabijać. Okej, jest, rzeczywiście typ. Co ja mam z nim zrobić, chłopy?
Nie zabijaj, nie zabijaj, celuj do niego, żeby dał ci kod!
Okej, widzowie, clear the footage.
Dawaj kod, wieśniaku, do sejfu!
Dobra, kasuję kamery.
Chodź, Eustachy, kierujemy jej tutaj.
Dobra, widzowie, niech on daje ten kod. Strażnik biegnie, uważaj! Dobra, musimy zdobyć kody, pewnie przez to, że tego typa musimy celować. Patrzcie, a przejechał tam nasz pociąg, który już wyjechał. Okej, widzowie, przez to, że strzeliłem w ogóle typ zaczął gadać. Kod to jest 568521.
Otwieraj sejf, otwieraj sejf, wieśniak!
Dobra, odsuń się, odsuwaj się, odsuwaj się, ty!
Chodź, Emanuel, Eustachy!
5, 2, coś tam, 8, 3, tego, tamtego. Mam, otwieram! Okej, widzowie, dobra, mamy jakieś teczki i... Tylko teczki? Dobra, zabieram to, zabieram te dokumenty. Coś tu jeszcze jest? Chyba nic, ale musimy położyć tu dokumenty, okej. I czytamy, co tam jest, widzowie. Mamy kontenery ze złotem, widzowie!
Będzie chlajsko, będzie chlajsko, będzie chlajsko!
Panowie, panowie!
Dobra.
Co teraz, co teraz?
Teraz na most.
Pewni?
Pewni jak 156.
Okej, widzowie, i teraz rzekomo te dwa pociągi mają się wykoleić. No wygląda to przezarąbiście. Dobra, widzowie, jak możecie zauważyć, podjeżdżamy właśnie. Patrzcie to, tu jest jakiś ziomek? Ty, on jest od nas?
Nie jakiś wieśniak jak ty.
A, wpierdzielcie się. Jestem tu tylko z wami po to.
Cholera, zająca potrąciłem.
Czemu żeś zająca potrącił? Stój tutaj.
<laughs> Przepraszam. Dobra, wajcha.
No gdzie jest ta wajcha, he?
Wieśniak, ta mapa to jest chyba ta, dawaj wieśniak, ciągnij.
O, tu jest wajcha.
<laughs>
O cholera, widzowie, rzeczywiście tu coś jest. Dobra, start the train. Ja pierdzielę, puszczam go. Poszło.
Słyszę coś, słyszę.
Jadą, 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 jadą.
Ale zaraz pierdolę.
O, widzowie, ale to dupnie. Patrzcie, jeden jedzie, drugi tam jedzie.
Jezu! Pa!
Jadą, widzowie, pociągi.
Jadą!
O ja pierdzielę.
O!
Ale się rozdupcył, widzowie.
Jezu!
Patrzcie to.
Jo!
Yo! Jak to wygląda?
Dobra, na dół, po złoto, po złoto!
Na dół, na dół. Dobra, policja już jedzie, uważajcie.
Ładuj się, ładuj.
Pierdzielę, zeskoczę tam.
Dobra, zlatuję.
O cholera, widzowie, ale jest lipa, patrzcie, helikoptery tam nawet są. To są widzowie gwardii? To nie są nasze helikoptery. Widzowie, patrzcie, to helikoptery podbite zostały. Musimy je obić. To nie jest nasza helka. Ja pierdzielę. O nie, dobra, jestem cały. Ktoś broni, widzowie, to złota. Mamy przerąbane. Patrzcie to, oni na linach zjeżdżają tutaj. Zdjąłem balasy, widzowie. Tu są.
Tu kolejny!
Otwieraj sejfy, ja nie mam klucza.
Dobra, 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 zajmijcie się nimi.
Dobra, dobra, osłaniamy cię.
Dobra, widzowie, otwieram. Zobaczmy, co tutaj jest. Yo, jak to wygląda zarąbiście, widzowie, jaki to jest zarąbisty napad. Dobra, co tutaj mamy? Oj, chyba nie to, co szukamy. Albo, patrzcie, tak, są boksy, widzowie. Jest złoto. O cholera, zaczynam się stresować.
Bier to, bier to.
Biorę, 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 mam, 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 mam.
Kolejny, kolejny.
Mamy czas?
Mamy, jak kurde dużo.
Ja pierdzielę, boję się, widzowie, że my tego czasu nie mamy, cholera. Niech oni idą kołować helikopter. Ej, parówy, kołujcie helikopter! Widzowie, tutaj jest pusto. Widzowie, już policja przyjechała. Patrzcie, tam jest jakiś ziomek. Policjant, muszę go ustrzelić. Panowie, mam cały szpej, mam cały szpej. Chodźcie, uciekaj, dziadu!
Dobra, lecimy, lecimy.
O ja pierdzielę, widzowie, ile policji tutaj jest.
Strzały, strzały.
Strzelają!
Kurde, on nie słyszy.
O nie, widzowie! Jak to nie słyszy? Cholera, nasza łódka!
Nie, nie, wstawaj.
Padł! O nie, widzowie, ja się zawijam stąd. Dzięki za ratunek całą porę, uciekaj! Widzowie, ej, nasz jeden poległ. Ja pierdzielę, wydupcamy z całym złotem! Wow!
Ło, ała.
To, widzowie, wygląda jak misja w jakimś online. Ty!
Ostrożnie, ostrożnie!
Dzięki wielkie za ratunek, ale mamy nad sobą helikopter.
Podziękujesz mi później.
Dobra, widzowie, ja się zajmę tym helikopterem. Zaraz go zestrzelimy.
Ty mnie nie traf.
A nie bój się, to się schyl może. O, widzowie, ale jest recoil porąbany, ale jest recoil, on się rozbije, on się rozbije, on się rozbije.
O, dobrze, dobrze.
Wow! Strzelam, widzowie, do niego. Ale było blisko. Patrzcie to! Przeładowywuję, widzowie, i walimy do niego, walimy! Obym go miał, mam go chyba na celowniku. Stary, musisz uciec, jakoś helikopter nas goni.
Spokojnie, daj mi czas.
Ten typ, o ja pierdzielę, jeszcze łódka policyjna, żartujecie sobie. O ja pierdzielę, jak ten helikopter nisko tu leci. Słuchajcie, panowie, ja go zestrzelę.
Zastrzelcie!
Widzowie, patrzcie teraz to, zara. Postaramy się go zestrzelić, ale recoil jest tak porąbany z tej broni. O ja pierdzielę, nie wiem, czy dostaje on. Patrzcie, jak na blisko podleciał. Teraz, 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 obijamy go. Ty, John Marston z Red Deada, wal do niego.
Walę, walę, walę z rewolwera.
Ja pierdzielę, widzowie, z pierwszej osoby nie ma recoilu.
Zaraz tutaj będzie nasz z helikopterem na brzegu.
Tak? Przysiądziemy się?
Tak, tak.
Rozwalam go! Widzowie, zdjąłem go chyba.
Super, super chyba.
Zdjąłem go? Tak, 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 tak!
Jest!
Mamy to, mamy to, mamy to, stary, za nami trzy łódki lecą!
Do lewej, tam jest, widzę go w daleku.
Kryj, kryj głowę, kryj głowę!
Jedź.
Ja pierdzielę, widzowie, ale tu jest afera. Ej, on tam jest? Rzeczywiście?
Jest rekin, rekin błękitny.
Jaki rekin, cholera? A!
No widziałem rekina.
Wyskakujcie, wyskakujcie z łodzi, wyskakujcie z łodzi!
Wyskakuje! Ja pierdzielę, widzowie, wyskakuje!
Dobra, Dimitri, rozliczymy się. Aaaa!
Jestem pod tym!
Dimitri, dzięki!
Dimitri, widzowie, się tam wali z nimi! Leć, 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 leć!
Uciekajcie, uciekajcie!
Siema, Dimitri!
Leć, leć! O ja pierdzielę, biedny Dimitri został. Dwóch straciliśmy na tej akcji, zobaczcie, jak go dojeżdżają. Oberwał. Ja pierdzielę, skąd wy macie helikopter? Wy dziady leśne.
Ja kupił.
A.
To ty mi zlecałeś ten pociąg, ha?
Nie, to nie ja, to mój brat.
Ej, nie wyzywaj go, to jest Uzbekitańczyk.
Aha, widzowie, ej, udało nam się to zrobić i to był zarąbisty napad. Naprawdę, mega się tutaj bawiłem. Co jest następne w twoim repertuarze, co?
Słyszałem o napadzie na flekę.
Zorganizuję ekipę i się to podejmę dzisiaj w nocy.
Pewnie, zaraz cię wysadzę.
Dobra, to rozliczymy się jak zawsze, siema!
Ta, siemano! O, widzowie, wpadliśmy na to samo.
A!
Ja pierdzielę, ten kowboj to jest gość. Lecimy na spadochronie, widzowie, i widzimy się dzisiejszej nocy.
Widzowie, jesteśmy. Już tej nocy. Zobaczcie, kogo nam dał gość. Przyjechało trzech ludzi. Wy jesteście tymi profesjonalistami, na których mogę liczyć?
Tak, tak.
Okej, już widzę trochę lepszy sprzęt, przynajmniej nie dali mi kowboja. A ten to kto?
Trzeci.
Za co ty odpowiadasz w tym teamie?
Za co? Jestem główną głową tej operacji.
W takim razie co robimy, ha?
W takim razie masz wszystkie przedmioty, które ci kazano zebrać?
Tak, mam. Widzowie, mam jakieś tablety z sobą, inne rzeczy.
Tak, to super. To zapraszam do środka, bez paniki.
Dobra, dawajcie! O cholera, widzowie, to jedziemy w takim razie. To jest, widzowie, strażnik! Pierdziel się, strażniku! O cholera, widzowie, to był gracz! Dobra, zastraszamy gościa. Kolba, gnoju! Nie ruszaj się tam, nie ruszaj się! Czaisz? Ej, widzowie, dobra. Stawiam drilla, drillujemy to. Wiercę, panowie!
Teraz rozstaw wiertarkę.
No i co dalej, co dalej? Jaki masz plan?
Musisz tu pilnować, żeby te kontrolki się wszystkie świeciły. Tutaj na tym ekraniku masz pas.
Dobra, będzie się pilnowało, okej?
A wy pilnujcie, żeby nikt tam tu nie wjechał.
Przytrzymajcie zakładnika, póki jeszcze go mamy. Przepraszam, że znokautowałem to drugiego. Widzowie, ale profesjonalizm, zobaczcie, czym my to drillujemy. Okej? Zaraz otworzą się, mamy, mam! Okej, widzowie, i teraz hakujemy. Ja pierdzielę, ja tu robię, widzowie, za totalnego otwieracza włamywacza. Okej, co to jest za hakowanie? Ej, totalnie to nie znam. Ja pierdzielę, co to jest za shit? Hop, to będzie na pewno chyba to? Tak, mi się wydaje, to będzie to. Cholera, zły klon. Ale widzowie, tu mam jeszcze safe.
Jak ci idzie?
W miarę okej, poczekaj, krakuję właśnie safe. Potrzebuję się skupić.
No dobra.
Dobra, widzowie, otwieram safe, zaraz go otworzę. Dobra, widzowie, safe otwarty, zabrałem z niego trochę kasy, ale najważniejsze jest to. Print cloner. Musimy sklonować odcisk palca. Okej, pierwszy jest taki. Okej. Nie wiem, widzowie, ten element. Print clone fail. Ja pierdzielę, jestem takim debilem. Chłopaki, dajcie mi chwilę jeszcze. To wymaga czasu, okej?
A spokojnie, nie śpiesz się.
Ja pierdzielę, widzowie. Jestem mega upo. Okej, to nie jest to, odpada. Widzowie, to się obraca! Poważnie? To jest mega proste! Dobra, widzowie, nareszcie mi się udało, po prostu teraz drilluję. Teraz używam wiertary do drillowania. Zobaczcie, jak to wygląda. Okej, mamy jedną, drugą. Cztery diamenty, ja pierdzielę, ile ja tutaj mam szpeju, ile ja tutaj mam rzeczy. Chłopaki, ja kończę wiercić, powoli. Kilka skrytek mi jeszcze zostało, co u was?
Dobra, dobra, nie śpiesz się, pamiętaj, najważniejszy jest spokój w takiej sytuacji.
Dobra, działam nareszcie z profesjonalistami. A co się dzieje na zewnątrz? Jak wygląda sytuacja?
Nic się nie dzieje. Spokojnie pracuj.
No, oprócz tego, że jest miliard policji tu.
Zamknij mordę i idź tam pilnuj.
Da, palę jeszcze termitem!
Dobra, dobra.
O, widzowie, zobaczcie to.
A spokojnie.
Termit wypala ten, no co za zarąbisty skrypt. Przepraszam, jaram się jak dziecko takimi rzeczami. O, mogę zabrać wózek nawet, patrzcie to. Dobra, zabieram złoto z wózka. Chłopaki, negocjujcie z nimi już. Słyszałem, że chyba podjechali. Ilu ich podjechało?
Kilku, tak z 10.
Jak to 10? Jednostek?
No.
Okej, widzowie, to będzie trzeba się wypierdzielić na naszych ludzi. Będzie trzeba zagrać samoluba trochę, ale zabieram całe złoto dla siebie. Mówię im, że połowa wpadła i do drugiej torby napakujemy im tylko gotówkę, a ja zabiorę po prostu całe złoto.
No dobra.
Ktoś tam coś mówił o złocie, co jest? Puszczamy ich tu. Macie drogę wolną, otwarte wszystko. Co wy negocjowaliście? O ja pierdzielę, patrzcie to.
Czyli rozumiem, że wolny odjazd, zachowane życie zakładnika oraz brak kolczatek do 300 metrów.
Nie ruszasz się, zakładnikiem, bo ci przestrzelę kolana, rozumiesz?
To jest, proszę nas wypuścić.
Kiedy wyjdę, będzie to sygnał, że możecie wychodzić. Czy zrozumiano?
Cholera, widzowie. To jest, to jest.
Proszę nie wychodzić.
Tak, już można wychodzić.
Powoli wychodź.
Zapraszam.
Dobra, i patrzcie teraz to, wypierdzielamy się na naszą ekipę, biorę superkara, niech oni uciekają reblą. Jeden gość się ze mną zawinął. Który to jest?
Dobra, teraz tak, na spokojnie patrz na drogę.
Yo. Czyli widzę, że plan twój był taki, żeby wyciućkać dwóch pozostałych?
Nie, spokojnie oni sobie poradzą. Może są nowi w tej branży, ale sobie chyba poradzą.
Tak. To dlatego jesteś profesjonalistą. No w sumie widzowie ma to sens.
No można tak powiedzieć. O kurde.
Spokojnie. Co, wjechaliśmy w kolczatkę? O ja pierdzielę.
A może jednak w kolczatkę wjechaliśmy.
Chyba wjechaliśmy w kolczatkę.
Proszę się zatrzymać.
Ja pierdzielę, widzowie, w kolczatę wjechaliśmy. Ale mam pomysł, jakim zdupcyć. Daję teraz gaz, widzowie. Daję teraz ostry gaz. Ja na kolczatkach nawet ucieknę. Postaram się przynajmniej. Jak mi pedy nie będą zajeżdżały drogi. Ale to jest takie manewrowanie jak na szpilkach. Przepraszam, że nie mówię nic do was zbytnio tak do kamery, ale właśnie to się dzieje, gdy chcę się do was odwrócić. Te parówy próbują coś do nas strzelać. Masz plan awaryjny?
No to tak na spokojnie, za chwilę mój człowiek podjedzie na czerwony parking i podrzuci nam jakąś furkę.
Nie damy rady się dostać na czerwony parking. O, widzowie, rozwalili się!
Jak nie dasz rady. Pamiętaj, w takich sytuacjach najważniejsze spokój i opanowanie, dlatego jedziesz na czerwony parking.
W takich sytuacjach wyłącza się światła, pali się frana i się jedzie. Używa się tego, że auto jest czarne, więc jedziemy do kanałów burzowych. I módl się, módl się, żeby nas nie widział. O cholera, widzowie, ej, jeżeli to wyjdzie, to zjeżdżam, bo słyszę sygnały, oddalam się od nich. No już niestety.
Masz farta, że mam 10 takich samochodów.
Ciesz się, że nie poszedłeś do paki. To dzięki mnie, a chłopaki pewnie już zostali zgarnięci. Był tam SWAT. No widzowie, dobra, ja porzucam tą furę tutaj i...
O, widzę, że się czegokolwiek nauczyłeś, że dowody zbrodni trzeba zatapić.
Tak. Mam jeszcze jedną sprawę, bo wiesz, w końcu <laughs> też jestem profesjonalistą. To kwestia czasu. To z ciebie albo ty ich. Też chciałeś do mnie strzelić. Widzowie, co tu się właśnie podziało? Czy ja odwaliłem gościa, z którym robiłem napad? Ej, mamy teraz na sobie tyle lutu, że to jest szok. Jo stary, mam łup, mam całe złoto, kasy nie brałem, bo jest niepotrzebna. Mam diamenty, no i nie musisz płacić tej pozostałej trójce. Dwójka z nich pewnie została złapana, a trzeci nie żyje. Postrzeliła go policja.
Zwłaszcza, że plan się udał, a specjaliści tak naprawdę byli lewi.
Okej, widzowie. Następna akcja kiedy? Jutro z rana?
Jak tylko wrócisz do sił. Jeżeli ci tak pasuje, to pewnie wytłumaczę ci wszystko.
W kontakcie.
Zarówno.
Widzowie, to do jutra z rana. No i widzowie, miałem spotkać się z naszym zleceniodawcą tutaj, właśnie w tym miejscu w kanałach i widzowie, gdzie on jest? Czekam na niego tylko aż przyjdzie i da mi jakieś informacje, bo teraz zrobimy przenajwiększy napad, którym to będzie. Moi drodzy, czy on stoi za mną? Już myślałem, o wow, co jest grane, co to płynie? Oho, już widzę naszego szefa. Yo stary, co to płynie?
To twoja nowa furka.
Czyli z tym jachtem nie żartowałeś, dosłownie tam wjedziemy.
Poznaj się. Wyglądam, jakbym żartował?
Broń Boże, wskakuję tam. Ech, mam do dyspozycji jakichś ludzi? Udzielasz mi kogoś?
Myślę, że twoje umiejętności są bardzo duże, ale jedną osobę na wszelki wypadek mogę ci podesłać.
Dobra, skąd ją zgarnąć mam?
Zaraz do ciebie podejdzie.
Ej, widzowie?
Widzisz tam tego gościa?
A, widzę, jest ktoś tam.
Za tobą.
Dobra, to wypływamy tym. To dostarczył. No widzowie, ktoś tutaj stał jakiś czas temu, ale teraz już go nie widzę. Zobaczcie. Ej, co jest grane? Ty, miałeś do mnie wsiadać?
No chyba tak.
A to może, wiesz co, pokieruj, a ja się załaduję w jedno miejsce. Widzowie, wskakujemy na działo. I ja już wiem, co będziemy musieli okraść. Będziemy musieli okraść ten jacht cholerny. Zobaczcie, to tam jest policyjny radiowóz. Stary, musimy ich zestrzelić. Widzowie, nie ma opcji, że ich puścimy wolno.
Dobra.
Bo jak oni się kapną, dawaj od razu na jacht. Widzowie, robimy abordaż jak pierdzieleni piraci. Próbuj się wpierdzielić na stery. Oj, widzowie, nie da rady.
Spróbuję.
Nie ma opcji. Dobra, czekaj tu. Widzowie, ja wpierdzielam się na jacht. Podobno jest tu fest dużo rzeczy do skracenia. Dobra, widzowie, nie wiem, czy ktoś się kapnął, ale mam użyć urządzenia hakerskiego tutaj. Takie dostałem informacje i mam zacząć łamać kody. Okej, szukam tego D9. Mam? Cholera! Jeszcze raz, widzowie. Ja to mi nigdy nie wychodzą te hakerskie rzeczy, no. E353E05. Mam? O cholera, widzowie, jestem debilem. Jestem debilem, tu są dwa kody do złamania. Proszę, niech on żyje tam. Dobra, mam jeden. Mam,
Stary, jak ci idzie?
sukces! Sukces! Dobrze mi idzie, dobrze mi idzie.
No to dobrze.
Co jest grane? Co to za strzały? O, wow!
No strzelają.
Widzowie, już cała flota policyjna naciągnęła. Wow, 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 strażnicy! O ja pierdzielę. Pomóż mi się z nimi tu rozprawić! Ja pierdzielę, ile widzowie jest tutaj tych strażników.
Idą.
Musimy ich porozwalać. Cholera! Tylko szybko, łódki tu pływają jeszcze policyjne.
Na łódkach.
Okej, laptop, nic. Ale zhakowaliśmy i rozpoczęliśmy napad, widzowie. Ej, ląduje ktoś nam tutaj. Widzowie! Marines! Jakiś pierdzielony Marines był! Policjanci jeszcze! Jest jeden, leży. O ja pierdzielę, widzowie, ej, tu się grubo robi. Wow, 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 walą do mnie! Nasz do nas wali, czy co? Nie, nasz jest tutaj! Ja pierdzielę, co za gości, widzowie.
Uważaj.
Musimy się przedostać. Ej, nie pamiętam, jak się tu chodzi. Tutaj. Blokuj to wejście! Nie pozwól im się wdrzeć! Widzowie, aktualnie nasz stan konta wynosi aż tyle. Więc zobaczcie, jak niewiele nam brakuje do to miliona z całego odcinka. Gdzieś tu jest safe, widzowie. Będę to powtarzał, dopóki to sejfu nie znajdę. Proszę, proszę, gdzie jest safe? Cholera, jestem na ostatnim piętrze i tutaj sejfu nie ma. Wiecie, co to oznacza? Że go przeoczyłem. A jeżeli go przeoczyłem, to znaczy, że jestem turbo idiotą. Patrzcie, ile tu trupów leży. Ja pierdzielę. Ile tych łódek Myślałem, że któryś próbuje abordaż robić. Pytanie, co z naszym człowiekiem? Ślady, widzowie, krwi.
Hej, hej, spokojnie, spokojnie.
Co jest?
Posłuchaj, podobno cię idzie kolejna fala.
Kim ty do cholery jesteś?
Śpieszmy się. Jestem twoim wrogiem.
O! Ja się dałem zrobić jak pieprzony gnój! Koniec odcinka, zostaw suba, łapkę w górę za to, że jestem kretynem, głupkiem. Dostaliśmy w mordę od tajnego agenta FBI.